Witajcie, to znowu ja Sarge, a wy oglądacie kolejny odcinek serii Zagrajmy w LEGO Batman trzy Poza Gotham. Jesteśmy znowu tutaj w tej bazie wypadowej, z której udajemy się do jakichś kolejnych lokacji. Teraz tutaj te błękitne klocki pokazują mi, żebym przeszedł przez te drzwi. Proszę bardzo. To są nadal lokacje, które ja już chyba przechodziłem wcześniej. Tutaj mamy coś takiego. O właśnie, w tym miejscu możemy zmieniać sobie postacie.
Another hint? What am I, the Riddler?
Używaj swobodnych przełączników w głównych lokacjach, aby aktywować grę super swobodną. W trybie tym możesz przełączać się na dowolną postać, przytrzymując Y i wybierając ją z siatki. No właśnie. Jeśli grasz bohaterem posiadającym koło gadżetów, wybierz ikonę dodatkowych postaci u góry, aby otworzyć siatkę. Więc to jest coś takiego, co można sobie aktywować, kiedy się grę przechodzi na sto procent. Wiadomo, że ja w tej serii tego nie będę robił. Pokazuję wam tutaj warstwę fabularną.
I asked around about this thing. Best description I was given was the big computery ball thing that lets you select levels. Catchy, huh? I was thinking of getting one myself, putting it next to the big black square that shows talking pictures.
Okej, widzę, że rzeczywiście mamy tutaj wybór różnych poziomów, które już przeszliśmy, a także jeden, którego jeszcze nie ukończyliśmy. Eurokłopoty. Oczywiście tych poziomów będzie jeszcze więcej, ale będą się kolejne odblokowywać dopiero z czasem, a więc aktywujmy sobie Eurokłopoty. Proszę bardzo, tutaj statystyki. Tryb fabularny poproszę. Tak, na pewno.
But where shall we land?
Uh, Gotham City, I guess.
Man, what if I hit something?
You no need be scared, Robot Man. Grundy believe you.
I hope Superman is all right. I'm so worried about him.
I'm sure he's fine. That lovely Batman will save him.
Never thought I'd say this, but I liked you guys better before.
What?
Ugh. What happened?
I had to save you. Again.
You mean after I saved the Earth?
Whatever. Let's go.
Wait, the Eiffel Tower doesn't look quite right.
It's fine. Come on.
There, that's better.
I said I think we should go.
Uh.
You deprived me of your world. Now, I will have to be content with your cities. The trinity of pathetic superfools. You're only delaying the inevitable.
Hey, delaying the inevitable's our specialty.
Je suis Batman.
No proszę, ciekawa sprawa. Jesteśmy w tym momencie w Paryżu. To jest oczywiście kontynuacja wydarzeń z poprzedniego odcinka, kiedy e, Superman spadał prosto na pomniejszoną ziemię i Batman wraz z Wonder Woman e, musieli Supermana uratować. Teraz już jesteśmy tutaj na ziemi i możecie zwrócić uwagę, że kompletnie jest taka nienaturalna skala tego wszystkiego, dlatego że właśnie Brainiac pomniejszył ziemię, a więc automatycznie wszystkie miasta, czy też kraje, jakie się tutaj znajdują, więc nasi bohaterowie są nienaturalnie duzi jak na to miejsce. Na przykład tutaj patrzcie, w stosunku do tego budynku Batman jest zdecydowanie zbyt duży. Tak samo zresztą jak i do wieży Eiffla. Widać wyraźnie, że jest zbyt wysoki. No i cóż, musimy tutaj jakoś sprawić, żeby z powrotem to wróciło do swoich tradycyjnych rozmiarów. Ożeż kurde.
The world's finest heroes are still no match for Brainiac.
Careful! It looks like that shrink ray has a reverse mode.
Dokładnie, z jednej strony...
Batman, don't you have a suit that goes underwater or something?
Aha, rzeczywiście, może będę potrzebował jakiegoś stroju, żeby pływać, ale patrzcie, z jednej strony Brainiac ma umiejętność pomniejszania, ale ma też umiejętność powiększania jednocześnie. Więc tutaj niektóre elementy będzie też powiększał zapewne. No i dobra, potrzebujemy tutaj kostiumu kosmicznego, żeby roztopić te złote klocki i zobaczymy, co się stanie. Oho, mamy kostium. Czyżby kostium do pływania? Dokładnie tak, kostium nurka i dzięki temu zapewne będziemy mogli wchodzić pod wodę.
Okay, enough with the fashion show. Get in that river and look around already!
Właź do rzeki i się rozejrzyj. Wonder Woman jaka przyjemna. Kostium nurka umożliwia Batmanowi nurkowanie i znajdowanie ukrytych przedmiotów pod wodą. Gdy Batman jest w wodzie, przytrzymaj A, aby płynąć w górę, lub B, aby płynąć w dół. Dobra. Spróbujemy. Tutaj się świeci. O właśnie, musimy to zniszczyć. Czekajcie, teraz to. I proszę, teraz rozumiem, że możemy się wydostać.
Tak jest. Już tak jak wam ostatnio mówiłem, nie będę tutaj za wszelką cenę zbierał wszystkich klocków, jakie są tutaj dostępne, bo jest to zdecydowanie robota, którą warto się zająć przy ponownym przechodzeniu gry, jak już chcemy sobie ją przejść na sto procent. A na razie staram się robić takie rzeczy, które tutaj są faktycznie wymagane do ukończenia poziomów, bo to jest znacznie przyjemniejsze przy pierwszym podejściu. Tutaj muszę użyć tego stroju rozbiórkowego, żeby zniszczyć to. Dobra, ale muszę wam powiedzieć, że od jakiegoś czasu, mniej więcej od poprzedniego odcinka, kiedy już tak trochę częściej nagrywam te materiały z LEGO Batman, dużo lepiej sobie radzę ze zmienianiem strojów, to znaczy już dużo lepiej, lepiej pamiętam, które stroje są za co odpowiedzialne. To jest to, o czym wam już kiedyś mówiłem, że... Aha, tutaj mamy pięć takich haków i żeby je... Gdybym je wszystkie rozbroił, to wtedy bym otrzymał jakąś znajdźkę, jakiś sekret. A to mniejsza z tym. W każdym razie właśnie regularne podchodzenie do tej rozgrywki powoduje, że można się pewnych rzeczy niewątpliwie nauczyć.
Hey, we were in that restaurant earlier.
O kurczę. Dobra, najpierw załatwmy przeciwników, bo tutaj Brainiac nam znowu zagrodził drogę. Spróbujemy z nimi powalczyć. Teoretycznie powinienem się przełączyć na Wonder Woman i znowu spróbować e, postrzelać z góry, ale Batmanem też równie szybko byłem w stanie go załatwić. Znaczy ich załatwić. Teraz tutaj mamy skan i proszę, pojawia się hak. Dobra, spróbujmy za to pociągnąć i dzięki temu powinniśmy przedostać się dalej. Tak na marginesie bardzo mi się podoba taki poziom.
Guys, Brainiac's gonna shrink the city if we don't stop him.
Tak jest, musimy się pospieszyć, bo Brainiac prędzej czy później jeszcze bardziej może to miasto pomniejszyć.
You still persist? I think you're confusing bravery with outright foolishness.
Oho, patrzcie na to, trzeba pokonać dwudziestu przeciwników, yy, więc w takim razie spróbujmy trochę polatać i postrzelać do tych gości. Dobra, niektórzy tutaj oberwą. Kurde, tylko że oni też do mnie strzelają. Muszę uważać. Jeszcze, jeszcze tych tutaj. Dobra, tutaj mamy jeszcze dwóch. Kurde, jeszcze szesnastu kolesi. Powiem wam, że chyba jednak lepiej będzie normalnie zawalczyć, będzie szybciej, zanim ja ich wszystkich ponamierzam w ten sposób, bo tu jest sporo różnych obiektów i one są automatycznie przeze mnie namierzane, jeśli nawet przez chwilę przelecę tym celownikiem obok nich. Dobra, teraz jeszcze siedmiu. Za chwilę sprawę załatwimy i będziemy mogli kontynuować coś tutaj z Brainiakiem zapewne.
Dobra. Zwyczajne mięso armatnie nie sprawiają żadnych problemów. Jeszcze jeden koleś tutaj się ukrył. Kurde, zmniejszyli mi Supermana. Okej, już jest dobrze.
Give up! Your efforts are futile!
We've got to stop him!
I wasn't planning on giving up just because he suggested it. Hmm.
No to pięknie. Cały Paryż został jeszcze <laughs> bardziej zmniejszony do...
Hey, the buses here are bright red.
And the taxicabs are black. I kinda like this place.
I'm still faster than the trains here, right?
Paryż został zmniejszony do wielkości małej buteleczki. Niesamowite. I teraz patrzcie, wygląda na to, że przenieśliśmy się do Londynu. Można to poznać właśnie chociażby po autobusach, ale przede wszystkim po Big Benie, którego tutaj widziałem e, gdzieś na filmiku. Ciekawe jeszcze, jakie miasta odwiedzimy. Kostium kosmiczny, kostium nurka poproszę. I spróbujemy znowu dostać się pod wodę. A, tu jest lód, czy co to jest, kurde? Ciekawe. Załatwmy tych gości, mogę postrzelać. Załóż kostium nurka i naciskaj B, aby ciągnąć za sobą pomarańczowe, za pomarańczowe uchwyty pod wodą. Okej. Dobra, bo znowu mnie Brainiac pomniejszył, kurczę. Tutaj są te... Jest pomarańczowy uchwyt. Pociągnijmy za to. Dzięki temu będziemy mogli się wydostać na powierzchnię. O, właśnie, w ten sposób. No, po tej stronie niczego ciekawego nie ma. Dobra, załatwmy tych, żeby nam nie przeszkadzali. Idziemy w takim razie dalej. No, znowu trzeba będzie użyć skanowania, co? A ty co jeszcze atakujesz, kurde? Co my tutaj mamy? Aha, dobra. Czyli teraz potrzebny jest kostium kosmiczny znowu. Ten znowu atakuje, kurde. Giń. Dobra. Zniszczyliśmy autobus. Tak na marginesie <laughs> zawsze chciałem przejechać się takim autobusem charakterystycznym właśnie dla Londynu. No ale cóż, nigdy nie miałem okazji jeszcze jak dotąd w Londynie przebywać. Mam nadzieję, że kiedyś będę w stanie to nadrobić. No ale teraz trudno powiedzieć.
No, don't do it! The people!
Settle down, Superman. We need to figure out a way to take down Brainiac.
Okej, czyli tutaj najpierw to usuwamy. Proszę bardzo. I teraz, jak rozumiem, kostium elektryczny, bo tutaj jest to wszystko naelektryzowane. Nie no, naprawdę, dużo przyjemniej się gra, kiedy już człowiek e, się zorientuje, co tutaj musi robić, jakich strojów musi używać w danej sytuacji. No myślę, że i wam się też przyjemniej ogląda coś takiego, kiedy ja się nie muszę zastanawiać nad tym, czego aktualnie użyć. Dlatego naprawdę w taką grę jak LEGO Batman warto jednak grać regularnie i nie robić sobie zbyt dużych przerw, bo kiedy robiłem te odcinki co tydzień, no to właśnie miałem problem z zapamiętaniem niektórych rzeczy. Wiadomo, większość rzeczy pamiętałem, ale były takie momenty, że musiałem robić cięcie, żeby się nad czymś zastanowić. Teraz na szczęście się to nie zdarza. Teraz z kolei y, takie, nie wiem, nietoperze i te zielone pyłki oznaczają, że potrzebuję kostiumu z czujnikami. Proszę bardzo. I znowu się coś pojawia. Tym razem jest to ten hak. Znaczy hak. Muszę pociągnąć za ten obiekt. Dobra, zniszczone. Ruszamy dalej. No i proszę, oczywiście kolejni wrogowie jeszcze. Strasznie fajnie Batman z nimi walczy. Dobra, tu jest jeszcze jeden. No i załatwieni. Tam trzeba będzie znowu użyć kostiumu kosmicznego, żeby zniszczyć te złote klocki. Spróbujmy skoczyć najpierw tutaj. A zresztą już nieważne, nie muszę skakiwać. Dobra. Co dalej? Czy to mi coś dało? Tutaj teoretycznie... Aha, muszę coś wybudować, dobra. Zobaczmy. Okej, i teraz potrzebuję... Aha, bo to jest dla Robina, jak rozumiem. Chyba tak. Chyba tutaj tymi postaciami nic nie zrobię. To jest raczej tylko coś opcjonalnego. Najwyraźniej powinienem jeszcze zrobić coś innego tutaj. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. Czy ja powinienem coś ewentualnie zniszczyć i wybudować? Poczekajcie, tędy nie przeskoczę, jak rozumiem. Tutaj też nie wejdę. Nie, to ewidentnie jest dla Robina. Dobra, zniszczmy jeszcze parę elementów i zobaczymy później. Czy to mogę zniszczyć w ogóle? Chyba nie za bardzo.
Nie no, tutaj to raczej wątpię, że muszę te auta niszczyć. Bo to mi tylko i wyłącznie daje te pieniążki i tyle. A, czekajcie, czy tutaj przypadkiem nie ma srebrnych klocków? Albo po prostu muszę iść tędy. Chyba tak, wiecie? Dokładnie. Czyli tam...
No one can stop the mighty Brainiac. No one!
O, żeż kurde. No, to tam się już nie wydostaniemy tym strojem nurka. Problem mamy. Tutaj mamy złote klocki. Ale dobra, przecież na przykład Superman może latać. I on chyba też może użyć... A nie, nie, nie. Nie chcę się zmieniać na Clarka Kenta, tylko tutaj. Dobra. I teraz spróbujmy. O właśnie. Nasz wzrok. W ten sposób. I coś takiego. To wszystko? Nie, jeszcze jedno. Okej. Woda się wyleje. A nie, tutaj części poszczególne tego mostu i dzięki temu pozostałe postacie mogą przeskoczyć. No dobra, to zresztą możemy sobie poradzić. A tych możemy też tak załatwić w sumie. I to nawet całkiem skutecznie, patrzcie. Fajna sprawa. Tutaj znowu naelektryzowane ogrodzenie. Trzeba będzie pewnie z tego skorzystać. Czekajcie. Wezmę strój elektryczny. I zobaczmy, czy ja tutaj jestem w stanie coś zrobić z tym. A, coś wybudować. Czekajcie. Zaraz zobaczymy. Naładuję pewnie ten strój. Dobra. W ten sposób. I dzięki temu otwarta brama.
There. Brainiac's going to shrink the palace.
So rich with history. This will make a fine addition to my collection.
Kurde, trzeba go powstrzymać. Nie ma zbyt wiele czasu. Znowu to samo, co było w Paryżu, czyli musimy pokonać najpierw tych przeciwników. Czekajcie, spróbuję znowu ich w ten sposób stopić, bo to bardzo szybko mogę ich dzięki temu eliminować. A jednocześnie nie sprawia żadnych problemów, bo oni mi nie są w stanie nic zrobić tutaj w powietrzu. Świetna sprawa, to jest jeszcze lepsze niż te ataki Wonder Woman. Proszę bardzo. Do widzenia panom. Jeszcze tylko dwóch. No i gotowe. I znowu to samo, kurczę. Londyn pomniejszony do buteleczki.
I am an android. I can't feel emotions. But I don't like any of
Funny, I thought it'd be bigger.
Krzywa wieża.
Haven't you learned by now? There is no stopping me!
Then I guess you haven't learned that we don't give up so easily.
Dobra, więc tym razem jesteśmy we Włoszech, sami widzicie. Czekajcie, mamy jeszcze tutaj zapisanie gry. Widzę też flagi na złoto.
It's useless to resist! The Earth and its cities will be mine!
We can't attack him in this form. There's gotta be another way.
If we could redirect that shrink ray back towards him.
I think Brainiac deserves a taste of his own medicine.
Dobra, zbudujmy i faktycznie spróbujemy ten promień odbić. Patrzcie, tutaj mamy.
Now's our chance. Let's get him.
Quickly, we won't have long before he recovers.
Uderzamy w ten sposób.
You fools!
That showed him! Let's finish this metal monster!
No dobra, czyli przynajmniej wiemy już, jak sobie z nim poradzić. Jeśli chodzi o te złote flagi, to nie będę już tego...
Such pitiful creatures! You're not worthy of facing Brainiac!
Chciałem powiedzieć, że już nie będę tego topił, ale w sumie możemy to zrobić tak na szybko. To będzie tylko jakiś sekret, y, dzięki temu odkryty. I to tyle. Czekajcie. Tam w ogóle jeszcze mamy coś y, na jakiś inny kolor, ale chyba nie mam takiego stroju na razie. Dobra, jeszcze dwie flagi. Tam dalej aż, kurde. Ciekawe. Myślałem, że ta lokacja jest trochę mniejsza. I pewnie gdzieś po prawej stronie tutaj jeszcze. O, widzę, widzę, widzę. Tutaj. W sumie to właśnie nie wiem, czemu to robię, bo to i tak mi nic nie da, że mam jeden na dziesięć sekretów, no ale dobra. Dawać, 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 trafić go. Tak jest. Gdzie są kolejni? Tutaj się odradzają. Załatwmy ich teraz szybko. To nie potrwa zbyt długo. Co to, to nie. Jeszcze tylko trzech kolesi. Eliminuję swoich w ogóle niechcący. Okej. Dobra, znowu budujemy to. I znowu odbijemy jego promień. No, bo zaraz mnie pomniejszy. Tutaj, najpierw za to pociągnąć jeszcze. Okej.
No! You dare to attack Brainiac?
Uda się?
How is this possible?
No jest możliwe, stary, jest jak najbardziej, niestety, przykro mi bardzo.
It's already too late! Your planet belongs to me now! <laughs>
Wasza planeta należy do mnie. Jasne, jasne, stary. Możesz się tak odgrażać, ale to i tak ci wiele nie da. No mam nadzieję, że tym razem go powstrzymamy, kurde, bo to już trzecie miasto, jakie zostanie zmniejszone. Jak tak dalej pójdzie. W końcu po coś, kurde, staramy się go powstrzymać, no ale teraz mamy z nim walkę. Więc mam nadzieję, że uda się jednak e, przynajmniej to miasto zachować e, w pełnej krasie i w normalnej wielkości. Dobra. Spokojnie. I znowu zbudować to. Tak jest. Teraz to obrócić. Jeszcze, jeszcze trochę.
I am Brainiac! I am not programmed to fail!
No nie żartujcie sobie.
Computer, identify. This time, I won't let you stop me.
Kurczę, no i co? Jednak kolejne miasto zostało znowu pomniejszone, a myślałem, że jak powstrzymamy go tym razem, to jednak się uda. Nie ma jednak za łatwo. Znowu trzeba będzie próbować w kolejnym po- poziomie, który sobie przejdziemy oczywiście w następnym odcinku. Najpierw jeszcze obejrzyjmy film wprowadzający do następnego etapu.
Oh, you're back online. Good. We need to locate Brainiac. Can you help from up there?
No dobra, spróbujemy, czyli znowu się musimy tutaj poruszać jako Marsjanin Łowca i Zielona Latarnia, aczkolwiek po raz kolejny mamy tą wielką kulę, przy której zmieniamy poziomy, więc kto wie, może będzie to tak, że ustawimy sobie jakiś nowy poziom i przełączymy się może tym razem na ekipę z Robinem i Jokerem na czele. Zobaczymy, jak to będzie. Ja was już teraz zapraszam na kolejny odcinek, który oczywiście <laughs> pojawi się już w przyszłym roku. Wam życzę E, wszystkiego dobrego, udanego Sylwestra, bo prawdopodobnie teraz, e, ten odcinek jest wypuszczany trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku. No i oby ten kolejny rok był, e, jak najlepszy dla nas wszystkich. Tego sobie i wam życzę. Do usłyszenia.